Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem będziemy zjeżdżać, będziemy zjeżdżać po wielkiej, gigantycznej zjeżdżalni, jakimś klocku czy czymś. Rock box, rainbow box, uuu, rainbow box. Uuu, mam rainbow boxa. I co, i teraz już będziemy zjeżdżać? Czekajcie, bo ja nie rozumiem. Ale wielka jest to, co to jest w ogóle? Co my po jakiej wy... wielka zjeżdżalnia na drodze jesteśmy, wow! I co, i gdzie mamy dolecieć? Wow! Rainbow Box. No i? Płyniemy cały czas bokiem, ale płyniemy. Co to, kapibara jakaś? Kapibara, kapibara. Waterfall będzie. Wow, ty to... Ej, nie wiem, czemu mi się to skojarzyło z wyciągiem w Zakopanem, nie? Znaczy takie są wyciągi jak ten, jak na Kasprowy Wierch yy, się wjeżdża i tak dalej. Co to? Gdzie my jesteśmy? W jakimś lesie? W jakimś lesie? W jakimś... Nie wiem. A! O Jezu, ej, ja głową jadę po tym, po... po lawie, nie? Też dobrze, też dobrze. Można głową po lawie jeździć, spoko. Nie ma problemu. Czemu ja nie słyszę dźwięku w tej grze? Czy ta gra ma dźwięk? Wow, wow, wow. Ej, słuchajcie, ja cały czas nie mam pojęcia, gdzie my lecimy, nie? Ja nie mam pojęcia, gdzie my lecimy. Co tu będzie? Jakaś jaskinia? Mi się na początku to z uszami kota skojarzyło. Wow! Ej, bez kitu ta gra chyba nie ma dźwięku, nie? No i gdzie my? Znowu jesteśmy na jakiejś drodze? I wyrzutnia! Wow! Dawaj, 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 dawaj słonika, dawaj słonika. Ja nawet ciężko mi się... Wow! Ciężko mi się obraca ekranem nawet, jak ty tak się wystrzeliwujesz. Wow, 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 jesteśmy w kosmosie. Jesteśmy w kosmosie. I co? I gdzie nas kosmos doprowadzi? Jakiś obrazek był? Ej, no nie mogę obracać obrazu! Co się dzieje? Jesteśmy w chmurach. No pięknie. Umarliśmy. Wiedziałam, że takie zabawy się źle skończą. Co to kałamarnica jakaś wielka? Wielka kałamarnica. Ej, no ile czasu można lecieć? Ile czasu można lecieć? To jest jakiś park narodowy z niedźwiedziami? Caution! Okej, czyli tutaj nie można chyba wjeżdżać ogólnie, ale my wjedziemy, bo czemu by nie? Zasady są po to, żeby je łamać. Ej, no nie mogę się obrócić bez kitu. I lecimy gdzieś! Tam też jest niebieska kałamarnica i jakiś, jakaś głowa psa, dogi, dogi, jo, doji. Wow, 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 wow. Wow. I co? O, dostałam badzia. Visit Farmer zwycięzca. I co? Dobra, no to wrócę do początku. Ojej, pieski! Można pieska se... Można się zamienić w pieska! No to ja chcę być Akitą. To wracam Akitą do początku. Dzień dobry. Spawn multiplayer Wednesday box. Wednesday box. Uuu, minion.
Minionki, dobra, to ja chcę minionki. Minionki! Ale czemu są aż dwa? Ej, mogę tam wejść? Dobra, siedzę. Siedzę z moim psem. No dobra, teraz się czuję trochę bezpiecznie, jako że jestem z moim psem. I znowu spadam. A czemu ty tam biegniesz? Ej, da się tam tak biec po prostu? Bez boksa? Trzeba sprawdzić, trzeba przetestować. Trochę mi to zajmie. Znaczy nie, w sumie nie, bo i tak nie przeskoczę tych wielkich dziur. Dziur w mapie. Znowu lecimy. Ej, jest szansa, że się jakby nie doskoczy do końca na, na, ten, na tą ostatnią wyspę? Czy jak to działa? W ogóle piękny jest ten boks. Boże, jaki minionkowy, jaki słodki. Nie wiem, ej, jest szansa, że się tam nie doskoczy. No zobaczymy, jeżeli teraz też doskoczymy, no to coś jest nie tak. Ale mamy speeda trzysta na godzinę. Dobra, zwolniliśmy, zwolniliśmy i się rozpędzamy. dwieście na godzinę, sto, dobra, sto, Jezu, Jezu, ale, ale zwariował nam licznik. Ojej, ojej, ojej. Dobra, yy, kręcimy się. Ile mamy? sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, trzysta, ponad trzysta, czterysta na godzinę lecimy. Lecimy przed siebie sześćset. sześćset mamy na liczniku i spowalniamy znowu. Kota musiałam wypuścić, oczywiście. Yy, gdzie jesteśmy? Aha, czyli gdzieś wypadliśmy, czyli no nie da rady za każdym razem i psa też straciłam, spoko. A, nie, jeszcze nie, poczekaj. Jeszcze nie. Minion Box. Y, Batman Box. U, Batman, Robert Pattinson, Batman. Który to jest mój Batman? Który jest mój Batman? No idź stąd, bo mi się nie podoba. Który jest Batmanowy? To jest Batmanowy? Naprawdę? Z której strony? No dobra, no jest, ale myślałam, że będzie czarny, jakiś taki, wiecie, z uszami ten boks. A tutaj nie. No weź tego kota, tego Munchkina. Jak ten kot się nazywał? Nie pamiętam. Na niego to taki hype był kilka lat temu chyba. Nie wiem, bo nie siedzę tak też w tym. Ojej. Uuu, wywalę się. Ale fajna fototapeta. Ja nie mogę. Zarąbista, bardzo mi się podoba. Lecimy, lecimy, lecimy. Batman to chyba daleko doleci, co? Batman musi daleko dolecieć. I znowu jesteśmy w jakimś parku z niedźwiedziami. Dobrze. Batman się nie boi ognia, dawaj, lecimy po tej lawie. Czemu ja jadę, jadę tyłem? Nawet nie wiem, co się dzieje. Chociaż może to i lepiej, że nie widzę, co się dzieje. Bo bym y, w gacie narobiła. Y, czy ja znowu głową? Tak, znowu byłam głową w lawie. Ojej. Ojej, no i nie udało się. Czemu? O, nie udało się? Myślałam, że kurczę, to co to Batman nie dolatuje i minionki nie, a, a ten pierwszy, co to było pierwsze? Czym ja pierwszym jechałam? Ja już nie pamiętam, w czym ja pierwszym jechałam. Za chwilę muszę sprawdzić. Co to był za boks ten pierwszy? Hmm. Ej, nie przypominam sobie bez kitu. A, rainbowowy. Rainbowowy tak wystrzelił mnie daleko. Nie wiem, od czego to zależy. Czy któryś mają większą prędkość, czy większą siłę?
Czy, czy po prostu to zależy od tego, jak na przykład lecimy? Że wszystkie kartony są takie same? Znaczy kartony, te pudła, te... Nie, nie wiem, co to jest. Są takie same i po prostu zależnie jak gra cię wyrzuci. Że możesz wylecieć na bok na przykład, tak? Że na przykład tu uderzę i się odbiję i pół, wyleciałam na chmury, tak? Czy to od tego zależy? O, widzicie, na takiej zasadzie. Czy trafię, czy nie trafię? O to chodzi? Nie wiem, znowu. Są niedźwiedzie toperze, niedźwiedzie toperze. Dobra, sto pięćdziesiąt na godzinę. To wcale nie tak mało. Ej, wiecie, że ile jedzie na godzinę y, samolot, żeby wystartować? trzysta kilometrów na godzinę? czterysta? Ej, nie wiem. Chciałam się popisać, ale nic z tego nie wyjdzie. Czy trafimy? Czy trafimy? Chyba trafiliśmy. Dobra, wyskoczyłam i jesteśmy. Jesteśmy. Zresetuj biegi. Po co miałabym resetować moje biegi? Chyba slajdy, a nie biegi w sumie, no ale dobra. Wracaj do początku. Mogę mieć broń. Kim wy jesteście? Najwięcej razy graliście? Chyba. Nie wiem, nie wiem. Illuminati. Mlgl Box. Yy, Doji Nian. A to był Nyan Cat? Nyan Cat? Spawn Rock. Yy, Diamond? No dobra, bierzemy Diamonda chyba, nie? Bierzemy Diamonda. Ja bym chciała sobie w Minecrafta pograć. Nie zapomnę tego, jak grałam pierwszy raz z Krystianem w, w Minecrafta. To był mój pierwszy raz w życiu w Minecrafta. I ktoś mi zarzuca w komentarzu, że Boże, jaka ja jestem nienormalna, spaliłam diamenty. W sensie, że chciałam wykopać diamenty i one do lawy wpadły, no nie? Ale jakby po pierwsze, grałam pierwszy raz w życiu w Minecrafta, nie wiedziałam, co to są diamenty, że są diamenty, nie wiedziałam, jak je wykopać, żeby one nie wpadły do lawy, czy w ogóle tak się da, no bo one leżały jakby na lawie, więc jak je kopałeś, to one musiały do tej lawy wpaść, nie? Yy, więc yy, no, zostałam zhejtowana za to, że yy, grając pierwszy raz w życiu w jakąś grę, yy, nie wiedziałam, co się dzieje, nie? Znaczy w tą grę ja też gram pierwszy raz, ale to jest Roblox, nie? Więc tam tu jest mnóstwo gierek. O nie. Trafiłam czy nie trafiłam? A w Minecrafcie trzeba jakieś konkretne zadania wykonywać i wiecie, jakby... No, potem się ogarnęłam, o co chodziło, ale skąd mogłam wiedzieć, że tam, gdzie wykopuję, będą diamenty, prawda? To nie, najmądrzejszy się odezwał, przecież musiał. Wow! Ej, w sumie na razie na trzy kartony, czy te pudła, nie trafiliśmy raz. Zobaczymy, czy teraz trafimy. Diament nie powinien się rozbryzgać w powietrzu, bo w końcu to jest diament, prawda? Kamień szlachetny, przepiękny, błyszczący, drogi w cholercie. Dobra, mamy tutaj tęczę, mamy tęczową drogę. Nie drogę mleczną, tylko drogę tęczową. Jedziemy, jedziemy, lecimy z tym koksem. Weźmiemy sobie potem jeszcze jeden karton, zobaczymy, znaczy tego boksa. Nie wiem, co to jest, to jest boks czy karton? Kurde, niech ktoś mi wytłumaczy.
Wow, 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 poczekajcie, no ja nie mogę tu obracać. Almost! <gasps> Daliśmy radę przeskoczyć. Ja nawet nie wiem, bo nie zwróciłam uwagi, yy, gdzie wypadłam tym poprzednim kartonem. Nie tym poprzednim, tylko jeszcze poprzednim, czyli w sensie tym drugim, którym grałam. Bo na, na chwilę opuściłam wzrok z komputera. Jakby nie wiem, jak to się stało, że ja wypadłam i nie przeszłam, no ale okej. Damy radę, bo to już jest ostatni etap. Dawaj, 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 skacz. Nie, chyba nie dam rady. Chyba nie dam rady. <gasps> Wyskoczyłam chyba w ostatnim momencie. Chyba wyskoczyłam w ostatnim momencie. Dobra, to dajemy jeszcze jeden y, boksik. Co to są za kulki? Kulki mocy? Kapibara. Ej, to jest bez kitu chyba kapibara. To jest bez kitu kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. Idziemy. Ale jestem wolna, ja się strasznie wolno ruszam. Dobra, i co? Illuminati. Chcemy? Czy chcemy roka? Czy chcemy diamonta? Czy chcemy... Dobra, weźmy sobie psowego. Ui, ale memowy. A czemu dwa zawsze wyskakują? Nie wiem. Usiądź, usiądź, bo wypadnie się dopiero będzie. Dajesz, dajesz jeszcze raz tą kolejkę. Zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. Ej, ten pies się na mnie patrzy. On jest creepowy. To jest dosłownie pies mem. Znaczy wiem, że jest taki mem z tym psem, ale ten pies w życiu prawdziwym to jest chyba taki chodzący mem. Chociaż mój kot to też by się na mema nadał. No jak my jedziemy w ogóle? Ej, no nie mogę nic zrobić myszką ani wsadem. Nic nie mogę w ogóle tutaj nakierować, żeby zobaczyć co jak. Ciekaw jestem, kto gra w tą gierkę. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli w to graliście albo gracie cały czas, bo jakby rozumiem z jednej strony zamysł tej gry, ale z drugiej strony no nie wierzę w to, że ktoś mógłby grać w to pół godziny albo więcej i wybierać sobie kartony i se skakać. Jakby nie, nie, nie wiem, ja tego nie widzę, ja tego nie widzę. O Jezu, wpadliśmy w jakieś kanały, dobra, wpadliśmy w jakieś kanały, to bolało. Rogi nam się poobijały i lecimy. Ostatnia prosta. Znaczy może nie taka ostatnia, nie, bo jeszcze ten las chyba będzie, to nie taka prosta. Ale dobra, na razie, wow! No dawaj. Uuu. Dobra, czyli dwa kartony na pięć wyleciliśmy. Dobra. Kapibara, gdzie masz kapibarowy? Czy można sobie kupić? Wednesday Multiplayer, Spawn Epic Patrick, Minion, Spawn Group. Ej, ona chyba musiała sobie kupić. Chyba że to jest, ale nie, no to raczej nie jest kapibara. Nie, to nie jest, to jest M L G, no rzeczywiście. Dobra, kochani, słuchajcie, link do gry zostawiam wam oczywiście w opisie. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!